Który to przypadek w historii programu, że dostaje się, dostaje się drugą szansę?
W tej stacji pierwszy, ale no, historia już zna takie przypadki, tak było. Ania Głogowska wracała w jednej edycji nawet dwa razy, nie raz, dwa.
Em, To jest kwestia tylko i wyłącznie em, sportowa, wydolnościowa. Wy na serio tak, e, wy przechodzicie tortury, a wy tak je męczycie, e, czy ich?
Przechodzi tortury.
No ja, no my też...
To nie jest tak, że, że, że on przychodzi i po prostu nie musi się napracować. Też mnie dźwiga, e, szczególnie e, w jazzie. E, Tutaj obydwoje płaczemy, że, że boli nas <laughs> ciało.
Wiesz, no my też jesteśmy ludźmi, my też mamy swoje granice i, i ten program jest na tyle tak bardzo ciężki i fizycznie, i psychicznie, bo musimy być cały czas skoncentrowani, jak tą gwiazdę nauczyć, co do niej dociera, my musimy być metodycznie dobry, dobrzy z nauczania i, i my też czasami potrzebujemy bodźca do tego, żeby złapać tą motywację, bo my tu nie możemy okazać słabości cały czas, chodź, jedziemy, nie odpuszczamy. Chociaż moja gwiazda jest dosyć zdyscyplinowana, muszę to powiedzieć, i troszkę marudzi, że ją boli ciało, ale nie odpuszcza i trenuje, także chociaż tyle, trochę tu mam ułatwione zadanie.
E, Twoja pierwsza reakcja, jak się dowiedziałeś, że wracasz? O Jezus Maria, jak fajnie, czy Jezus Maria, nie chcę, nie, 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 nie.
Znowu ten Barański.
Ja miałam łzy w oczach, naprawdę miałam łzy w oczach. Ze szczęścia, ze szczęścia, że mogę zacząć tańczyć, bo ja naprawdę te cztery dni bez tańca bardzo przeżyłam i ilekroć spojrzałam na swoje buty taneczne, to po prostu chciało mi się wyć. <laughs> Dlatego to na, na pewno było dla mnie y, bardzo miłe zaskoczenie, chociaż też z drugiej strony, tak jak mówimy, nie jest to fajne, kiedy się zastępuje parę, szczególnie kiedy się lubi tę parę i, i te okoliczności jednak nie były takie komfortowe.